To zabójstwo wstrząsnęło międzywojennym Poznaniem. Nie tylko dlatego, że popełniono je w centrum miasta. Nie tylko dlatego, że zabójca spokojnie żył przez prawie dziesięć lat od morderstwa. Ale też dlatego, z kim się ożenił. Wszystko zaczęło się tutaj, przed jedną z kamienic przy ulicy Półwiejskiej. Robotnicy przewozili belę papieru wózkiem i pod jego ciężarem załamała się jedna z płyt chodnikowych. Gdy brukarze zaczęli ją naprawiać, ich oczom ukazał się przerażający widok. We wnęce piwnicy za deskami leżały głową w dół zmumifikowane zwłoki.
W ubraniu było jakieś wezwanie sądowe na określone nazwisko, na gońca banku mieszczańskiego. Natychmiast wezwano rodziców. Rodzice rozpoznali po, po szczątkach ubrania, rozpoznali, że jest to właśnie Józef Jankowiak, ów goniec.
Sprawą od razu zainteresowała się prasa. Artykuły o makabrycznym znalezisku znalazły się na czołówkach stron gazet w Poznaniu i całym kraju. I tu pierwsze zaskoczenie. Jak to możliwe, żeby nikt nie zwrócił uwagi na rozkładające się zwłoki, które leżały w piwnicy przez kilka lat? Otóż jest to możliwe. Niedaleko skrytki z ciałem biegły rury kaloryferów, które stale ogrzewały pomieszczenie. Dodatkowo był tam też lekki przewiew, który pomógł w zmumifikowaniu zwłok, ale nie zlikwidował okropnego smrodu.
Mieszkańcy kamienicy skarżyli się, co prawda, na, na niebotyczny smród zupełnie. Natomiast, co ciekawe, tłumaczyli sobie to tym, że, że w pobliżu mieścił się skład y, sklepu. I uznali, że to widocznie jest, jest zapach, który dochodzi stamtąd.
Śledztwem kierował prokurator Hrabyk, jeden z lepiej znanych międzywojennych śledczych w Poznaniu. Dość szybko w śledztwie trafił na bardzo prawdopodobny ślad. Druga zaskakująca sprawa to błyskawiczne tempo działania policji i prokuratury. Zagadka, jak to nazywała ówczesna prasa, kościotrupa przy Półwiejskiej, została rozwiązana praktycznie w parę dni.
Podejrzewam, że generalnie to był donos rodziców, czy przypuszczenie, a może to zrobił Hałas.
Leon Hałas to obecny mąż Franciszki z domu Jankowiak, siostry znalezionego w piwnicy Józefa. Kilka lat temu Hałas mieszkał w tej kamienicy, gdzie znaleziono ciało młodego Jankowiaka.
Pani Jankowiakowa przypomniała sobie, że od samego początku żywiła podejrzenia wobec swojego zięcia.
którego zresztą od początku podobno oskarżała o to, że o to właśnie on zabił Jankowiaka i przedstawiła policji swoją wersję.
Śledczy uznali, że to najbardziej prawdopodobna wersja i postanowili aresztować Hałasa. Mieli z tym kłopot, bo zdążył on razem z rodziną wyemigrować do Francji. Leonowi Hałasowi przez kilka lat pobytu we Francji nie udało się zdobyć tamtejszego obywatelstwa i państwo francuskie zgodziło się na jego ekstradycję. Polscy policjanci przejęli go na dworcu kolejowym w Zbąszynku na granicy z Niemcami. Dopiero teraz możliwe było ustalenie wszystkich szczegółów zbrodni. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku w piwnicy przy ulicy Półwiejskiej znaleziono zmumifikowane zwłoki młodego gońca bankowego. By wyjaśnić, jak doszło do morderstwa, trzeba się cofnąć o osiem lat, gdy siostra ofiary poznała przyszłego męża Leona Hałasa. Leon Hałas, gdy wyszedł z wojska, nie był majętnym człowiekiem. Wszystkiego miał osiemnaście dolarów i nie miał pracy. Miał za to sporo szczęścia. Spotkał kobietę swojego życia. Franciszkę Jankowiakównę. Franciszka była młodą dziewczyną. Co dziwne, w czasach kryzysu miała dobrą pracę. Była urzędniczką. Mieszkała na Jeżycach razem z bratem i rodzicami. Bardzo często odwiedzał ich w domu Leon Hałas.
To odważne postępowanie było ze strony rodziców, dlatego że pozwalali mu spać na przykład w mieszkaniu razem z narzeczoną, powiedzmy. Utrzymywali kontakty intymne. Jakby tu zaczyna się cała ta historia. Zaczynają się te kontakty intymne i mm, jego przyszła żona, Franciszka, zachodzi w ciążę.
I to był koniec sielanki między Leonem a Franciszką.
Ona być może mówiła mu, że się rzuci do warty, jeżeli on się z nią nie ożeni. I sytuacja też nie była prosta. Takie były wtedy czasy, że panna z dzieckiem to nie była taka prosta, taka prosta historia jak teraz.
Hałas znalazł się w sytuacji prawie bez wyjścia. Narzeczona z dzieckiem w drodze domagała się wystawnego ślubu, a on był praktycznie bez pieniędzy. Musiał tę sprawę szybko rozwiązać. Pomysł sam wpadł mu w ręce. Młodszy brat Franciszki pracował jako goniec w banku i przewoził znaczne sumy pieniędzy.
Zaproponował mu skok, <laughs> tak możemy powiedzieć, skok na bezpieczniki. Jakie bezpieczniki? Wmówił młodemu człowiekowi, że na deptaku, tam gdzie mieszkał, mieszkali jego rodzice w piwnicy, są, jest dwadzieścia bezpieczników, które są wykonane, mają końcówki z platyny. I w związku z tym tą platynę, jak, po, jak ukradną już te bezpieczniki z piwnicy, platynę wyciągną, sprzedadzą i będą mieli pieniądze.
Leon Hałas z przyszłym szwagrem razem wyszli z domu. Zgodnie z planem poszli do piwnicy domu rodziców Hałasa przy Półwiejskiej.
Dopiero kiedy zabił młodego Jankowiaka, zaczął się zastanawiać, co zrobić z ciałem.
U jednego ze stolarzy za, zamówił kilka desek w odpowiednim wymiarze, żeby móc tego chłopaka schować w jakiejś wnęce i go zamurować. Kupił pastę do butów czarną, żeby to zamaskować, to miejsce.
Potem poszedł nad rzekę, żeby pozbyć się narzędzia zbrodni i torby, w której Jankowiak przenosił gotówkę i papiery wartościowe. W sumie zrabował dwanaście milionów marek. To całkiem spora suma, ale poza zorganizowaniem wesela na wiele nie mogła wystarczyć. Szalała wówczas inflacja. Hałas wyszedł z domu Jankowiaków z bratem Franciszki, a wrócił sam. W dodatku zakrwawiony. Potrzebował dobrego alibi. Trudno sobie wyobrazić, jakie myśli kłębiły się w głowie Hałasa, gdy wchodził do domu, gdzie mieszkał chłopak, którego kilka godzin temu zabił.
Hałas wymyślił, że leciała mu krew z nosa i na dowód jakoby miał pokazać chusteczkę. Ale to była chusteczka, na której była krew młodego Józefa, ale no o tym oczywiście nikt nie wiedział.
Nikt też nie wiedział, jak to się stało, że nagle Hałas został właścicielem dużej gotówki.
Było to dosyć podejrzane, biorąc pod uwagę to, że rzeczywiście nie miał żadnej pracy. Załatwił sobie u kolegi jakieś potwierdzenie, że sprzedał mu za dużą kwotę jakąś maszynę, która była widocznie bardzo cenna. Tak? To taka dosyć, dosyć naiwnie w gruncie rzeczy skonstruowana historia, ale ona zadziałała.
Teraz tylko musiał wytłumaczyć, dlaczego do domu nie wraca młody Józef Jankowiak. Teściowa bowiem cały czas podejrzewała, że to on właśnie ma coś wspólnego ze zniknięciem chłopaka.
Napisał list, jakoby miał to być list napisany przez Józefa, w którym przyznaje się do defraudacji pieniędzy, do ucieczki i ten list dał e, swojemu znajomemu, który wysłał go z granicy polsko-niemieckiej, co miałby sugerować, ze Zbąszynia, co miałby sugerować, że e, młody Jankowiak uciekł do, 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 do Niemiec.
Poza wyrzutami sumienia nic już nie stało na przeszkodzie, aby zrealizować plan Franciszki.
Po kilku, dziewięciu czy ośmiu dniach od tego morderstwa wzięli ślub. Rzeczywiście to, to był wielki, wspaniały ślub, tak jak sobie Jankowiakówna wymarzyła. Oni zamieszkali w domu u Jankowiaków, natomiast ym, ponieważ teściowa właśnie miała jakieś takie bardzo intuicyjne podejrzenia, dochodziło do awantur, niesnasek.
A później o zgrozo przenieśli się na Półwiejską. I siostrzyczka mieszkała ze swoim mężem tuż nad grobem swojego brata.
Po zabójstwie Józefa Jankowiaka jego morderca Leon Hałas ożenił się z siostrą ofiary. Kilka lat później wyemigrowali do Francji. W trzydziestym pierwszym roku zbrodnia wyszła na jaw. Hałas został aresztowany i przewieziony do Polski. Ta zbrodnia naprawdę stała się tematem numer jeden w Poznaniu. Kiedy Hałasa przywieziono pociągiem na dworzec kolejowy, przyszły go obejrzeć tłumy. Pewnie większe niż wtedy, gdy do Poznania przyjechał Ignacy Jan Paderewski.
Tłum, który zgromadził się na dworcu, był tak duży, że jego trzeba było wyprowadzić tylnymi drzwiami z pociągu. Obawiano się, obawiano się zresztą reakcji, reakcji tej, tej publiczności dodatkowej. Potem go przewieziono, to jest dosyć interesujące, przewieziono go zwykłą taksówką spod dworca do aresztu.
Ówczesna prasa bardzo dokładnie relacjonowała sprawę Hałasa. Rysunki i teksty o jego sprawie sąsiadowały z doniesieniami o światowym kryzysie. Czytelnicy oczekiwali czegoś, dzięki czemu mogliby zapomnieć o bezrobociu i bankructwach.
Gazety prześcigały się w najbardziej nieprawdopodobnych, głupkowatych wersjach, teoriach. To jakby też jest typowe dla, dla prasy tamtego okresu. Zainteresowała się tym prasa ogólnopolska.
Dochodziło nawet do tego, że ludzie sobie opowiadali, że można za pieniądze zobaczyć Hałasa na przykład, tak? I jakieś panie się wybrały pod, pod areszt, żeby <laughs> z zebraną kwotą pieniędzy i próbowały komuś tą kwotę wcisnąć, żeby go w końcu zobaczyć, no bo one zebrały te pieniądze, tak?
Leon Hałas bardzo szybko przyznał się do winy. Wszystko wskazuje na to, że policjanci się z nim nie patyczkowali. Ale możliwe też, że wykorzystali pewien klasyczny policyjny podstęp.
Był przesłuchiwany non-stop do godziny trzeciej nad ranem w pozycji stojącej. Nie pozwolono mu yy, siedzieć. Kiedy się przesłuchujący zmęczyli i odprowadzono go do celi, z kolei nie pozwolono mu spać, strasząc, że będzie polewany lodowatą wodą. Zaproponowano mu coś w rodzaju nieformalnej ugody. To przestępstwo miało miejsce tyle lat temu, było tyle amnestii, na pewno nie dostaniesz kary śmierci, w zasadzie dostaniesz wyrok trzy lata więzienia. I on się na to zgodził. I podpisał zeznania, i opisał, i już sprawa była oczywista.
Jednak nadal niejasna była rola Franciszki Hałasowej, matki sześciorga dzieci, która przyjechała za mężem do Poznania.
Znaczy nie wiem, czy ona wiedziała. Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że nie miałby odwagi jej powiedzieć, że jednak zamordował jej brata. I ona w ogóle odmówiła zeznań, odmówiła wypowiedzi dla prasy, ona się nie, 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 nie pojawiała właściwie. Starała, starała się stać z tyłu. Opinia publiczna oskarżyła ją o to, że to, że to ona była winna tej całej sprawie, że to ona była winna tak naprawdę morderstwu.
Myśli Franciszki Hałasowej pozostaną tajemnicą. Musiała sobie jakoś wytłumaczyć to, że jej młodszego brata zabił jej mąż, ojciec jej dzieci. Z jednej strony w pamięci miała obraz zaginionego dziesięć lat temu Józefa, z drugiej na sali sądowej widziała głowę swojej rodziny.
Od razu na wstępie powiedział, że tak, on jest winien, on zabił, on zabił z miłości.
Co oczywiście natychmiast wprawiło w dziką radość publikę, która oczekiwała takich tego typu sensacji.
Ludzie mogli wejść na salę sądową wyposażeni w bilet, takie zaproszenie. No, sala nie mogła pomieścić wszystkich, więc część ludzi stało na, na zewnątrz budynku sądowego. Tak czy inaczej rozprawa się rozpoczęła.
Dochodziło do różnego rodzaju takich prawie że cyrkowych przepychanek na sali sądowej. W końcu przewodniczący sądu usunął publiczność, powiedział, że to nie jest cyrk, tylko sąd.
Niemym świadkiem wszystkich rozpraw była Franciszka Hałasowa. Jako członek rodziny miała prawo przebywać na widowni.
Kiedy prokurator y, y, powiedział, że zasługuje na szafot, że każdy, kto podnosi rękę na bliźniego albo młotek, tak dokładny cytat, to powinien mieć świadomość, że jest jedną nogą na szafocie. Wtedy, zgodnie z relacją prasową, wykrzyknęła do prokuratora, gdzie pan ma serce? No ale prokurator nie miał takiego serca jak ona i wymierzono ostatecznie karę dożywocia.
Hałas został przewieziony do ciężkiego więzienia we Wronkach. Gazety nadal nie zostawiały go w spokoju i opisywały, jak zachowuje się w celi. Jako twardy morderca nie zawiódł ich oczekiwań. Nie rozkleił się. Był zawzięty.
Później nastąpił trzydziesty dziewiąty rok, amnestia, wypuszczenie więźniów. Co się dalej z nim działo, nie wiemy. Tego typu postacie często były wykorzystywane przez okupantów do, do, do szpiclowania, do, do donoszenia. Nie wiemy, nie wiemy, co się działo z nim, co się działo z jego rodziną, z jego, z jego e, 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 dziećmi.
Mimo że minęło już niemal dziewięćdziesiąt lat, to zbrodnia Hałasa do dziś istnieje w pamięci mieszkańców Półwiejskiej i okolic. Niedawno koło pomnika Starego Marycha przechodziła wycieczka i zapytała, kto to jest. Obok przechodził inny mały chłopak i odpowiedział im, to zamurowany listonosz.